Fort Myers. Zniszczenia po huraganie Ian. Proszę bardzo. Całe domy, całe osiedla pozabierane nawet. Zostaje tylko uliczki. Tu basen nawet komuś zawinęło spod domu. Ogromna skala zniszczeń. Ludzie, co niektórzy pokupili sobie lub wzięli swoje przyczepy kempingowe i żyją w przyczepach kempingowych, bo stracili domy. A wszędzie jest jeden wielki plac budowy. Proszę bardzo, zobaczcie, jakie całe zniszczone domy. Co niektóre murowane konstrukcje przetrwały, ale te domy na palach w pierwszej linii zabudowy, to proszę bardzo, tak tutaj, to zostały same pale, choćby nawet. W niektórych miejscach ta skala zniszczeń jest większa, w niektórych mniejsza. Tutaj już się odbudowuje część, ale jeden wielki plac budowy, proszę, ile śmieci, kawałków domów. Straszna tragedia.